Dzień dobry, z tej strony Rafał Sadow, witam Państwa bardzo serdecznie na porannym przeglądzie spółek. Jak zawsze zaczynamy go od omówienia sytuacji na rynkach finansowych. No i jeśli chodzi o piątkową sesję na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie, ta no nie przyniosła żadnych większych przetasowań. Otwarcie było dość pozytywne, ale z kolejną godziną handlu wracaliśmy do okolic zera. Patrząc na to, jak sytuacja prezentuje się w nowym tygodniu, no tutaj nie ulega zbytnio ona poprawie ze względu na to, że w piątek poznaliśmy dane o inflacji P P I w Stanach Zjednoczonych, które się okazały powyżej oczekiwań rynkowych i dane te spowodowały odpływ kapitału od ryzyka. Zatem to otwarcie tygodnia też pozostaje mieszane, ale jeśli chodzi o kalendarium, no to ten tydzień będzie bardzo obfity. Już jutro inflacja C P I w Stanach Zjednoczonych, w środę decyzja dotycząca wysokości stóp procentowych podejmowana przez Fed, w czwartek Europejski Bank Centralny będzie podejmował analogiczną decyzję, a w piątek wstępne dane P M I na temat koniunktury gospodarczej w mijającym miesiącu. Dane te będą obrazować, jak radzi sobie globalna gospodarka w końcówce czwartego kwartału, w końcówce całego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy każdy już tutaj spodziewa się nasilenia zjawisk recesyjnych. Zatem no, najbliższy tydzień prezentuje się bardzo obficie pod względem publikacji danych makroekonomicznych i zapewne też taki będzie pod względem zmienności. Patrząc na perspektywę tego, co może się wydarzyć, oczywiście decyzja Fedu najważniejsza i wydaje się być przesądzona, spowolnienie tempa podwyżek stóp procentowych do pięćdziesięciu punktów bazowych no, powinno w drugiej połowie tygodnia wesprzeć popyt na ryzyko. Jeśli chodzi o nasze krajowe podwórko, no to tutaj liderem piątkowej sesji przy bardzo mieszanych nastrojach był C D Projekt. Zdecydowanie zyskiwał i tutaj skala zwyżek sięgała nawet czterech procent. Wszystko po tym, jak nowe, znaczy jak nowy dodatek do gry Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem ukazał się ze strony warszawskiego studia. Data jego premiery nie jest jeszcze znana, odbędzie się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, ale został bardzo ciepło przyjęty. Do Keanu Reevesa w nowym dodatku dołączy Idris Elba. Zatem szykuje się prawdziwy hit i rynek odebrał to dość pozytywnie. Jeśli chodzi o kwestie związane z sytuacją rynkową, to potencjalne spowolnienie tempa podwyżek stóp procentowych w środę może zostać dość dobrze odebrane przez spółki technologiczne, co też powinno tutaj wspierać notowania C D Projektu.
Spółka, która w ostatnim czasie radziła sobie relatywnie lepiej, mowa od rynku, mowa mianowicie o P G E, tymczasem w czwartek wyraźnie gorzej, spadki dwuprocentowe, widać w pewnym stopniu no, realizację zysków po wcześniejszych wzrostach związanych z tym, że no, spółka odrabiała straty z pierwszych miesięcy dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy to dużą niewiadomą było, w jakim stopniu spółki z branży energetycznej będą partycypowały w tym, aby rekordowy wzrost cen energii nie przełożył się bezpośrednio na konsumentów. Wraz z tym, jak wszystko stało się jasne, spółki odrabiały straty, no ale w piątek wyraźnie P G E traciło i nie pomogły tutaj informacje o otrzymaniu nowego kredytu od Europejskiego Banku Inwestycyjnego opiewającego na kwotę dwóch miliardów złotych. Kwota ta ma być przeznaczona w perspektywie do dwa tysiące dwudziestego piątego roku na finansowanie rozwoju w obszarze głównie dystrybucji. To wszystko, co przygotowałem dla Państwa na dzisiaj. Bardzo serdecznie dziękuję. Na koniec tradycyjnie zapraszam do zapoznania się z informacją prawną. Pozdrawiam i do usłyszenia.